Drodzy gracze, wy moby oraz inne byty wszelakie, witam was w pierwszym odcinku mojego show. Dzisiaj moim gościem jest istota, która zna smak błota lepiej niż ktokolwiek inny. Oto ona, grubiutka, tłuściutka, różowa świnka. Proszę o głośne chrumknięcie na powitanie. Dziękuję za ten chrumkośpiew. Podziękujmy śwince gromkimi brawami. Widzę, a raczej słyszę, że bawicie się lepiej niż ja. Przejdźmy może do pierwszego pytania skierowanego do naszego gościa. Świnio, powiedz mi, jakie to jest uczucie, gdy całe twoje życie jest w zasadzie wyborem między byciem jedzeniem a środkiem transportu?
No bardzo chrumka śmieszne. Wiesz co, Creeper, to trochę jak z tobą. Czy wybierzesz dziś śmierć chwalebną, wybuchając na twarzy gracza? Czy może wybierzesz potępienie, gdy zostaniesz zignorowany i będziesz się błąkał od ściany do ściany?
O, mocne! Mistrzyni świńskiej, ciętej riposty. No dobrze. Widzę, że muszę uważać na to, o co pytam. Jesteś strasznie drażliwą świnią. To może powiedz mi, czy kiedykolwiek marzyłaś o lataniu elytrą?
Creeper, rozumiem, że nie masz problemu z oczami? Ty chyba widzisz, jak ja wyglądam? Mam ze trzydzieści kilogramów nadwagi. Ale abstrahując od rzeczywistości, to przyznam się szczerze, zawsze wieczorem, jak już się kładę spać w ciepłym błotku, a moje zmęczone powieczki się zamkną, to śnię o tym, jak lecę nad drzewami, górami, normalnie jak fantom. A potem budzę się w zagrodzie i przypominam sobie, że najwyżej mogę spaść z góry i stracić pół serduszka.
Czyli ogólnie rzecz ujmując, masz marzenia, które nigdy się nie spełnią?
A czy ty marzysz o tym, żeby mieć ręce?
Okej, to było niepotrzebne. Dobra, inna kwestia. Czy kiedykolwiek chciałaś ugryźć Steve'a w łydkę?
Oczywiście, ale nie mogę, bo mam kodowanie, które każe mi być potulnym stworzeniem. Gdybym mogła, już dawno zjadłabym jego buty i obsikała skrzynkę endu, a łóżko wymazałabym swoim głupio gadam. Zapomniałam, że to leci na żywo.
To brzmi, jakbyś tłumiła w sobie gniew?
Nie gniew, tylko świadomość, że każdy mój dzień może skończyć się w piecu lub na patyku.
Oj, oj, a co sądzisz o tych wszystkich graczach, którzy wsiadają na świnie i każą im biec, bo mają marchewkę na patyku?
Dobrze wiesz, co o nich myślę? To jakbyś ty biegł w stronę kaktusa, bo ktoś macha przed tobą workiem prochu.
Kurczę, masz rację.
Wystarczy tej nostalgii i smutków? A teraz pytanie egzystencjalne. Jeśli Steve rzuci siodło do lawy, czy świnia odczuwa ulgę, czy pustkę?
To tak, jakby ktoś dał ci zbroję z neterytu. Nie wiesz, czy cieszyć się, że jesteś odporny, czy płakać, że już nigdy nie spełnisz swojego wybuchowego przeznaczenia.
Okej. Dziękuję za wyczerpującą odpowiedź. A teraz coś bardziej przyziemnego. Czy kiedykolwiek zakochałaś się w innym mobie?
Tak, w wilku, ale to była toksyczna relacja. On mnie ignorował, ja chrumkałam i uciekałam. W końcu zjadł mi brata.
Brzmi jak typowy romans w Minecrafcie.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel.
Dobra, na koniec. Gdybyś mogła powiedzieć coś graczom, którzy widzą cię na pastwisku, co by to było?
Jeśli masz marchewkę, podziel się. Jeśli masz miecz, odłóż go. Jeśli masz siodło, spadaj.
Pamiętajcie, moi drodzy, że nieważne, kim jesteście, świnią, creeperem czy graczem, każdy ma swoje przeznaczenie. Niech wasze bloki zawsze będą pełne, a T N T nigdy nie zabraknie.